O, widzicie? Kaskadera. Będzie zjeżdżał. Ja tu zastanę, stanę na tym drzewie nieszczęsnym, co będę go jutro ciął. On tam pojechał gdzieś na dół. Gdzieś kurde na... Jezu, co za rozdzielczość. Spróbujemy nagrać, jak wyjeżdża. Ale patrzcie się, ile trzeba drzew ściąć. Wszystko jest, chłopaki, do ścięcia, dziewczyny. Jutro przyjdę z Włodkiem. To jest moja piła. I Włodek będzie tu kurwa napierdalał. Pełno kurde jakiegoś dziadostwa po nogach mi chodzi. O kurde. Kurwa jedzie, szalony. Dobrze, że jestem kurwa za drzewem. Się nie wziął chyba auto. O, taki. A, poszedł kurwa.